Siema, tutaj Zino i zapraszam Was do pierwszego poradnika odnośnie pobierania obrazów e, I S O, czyli tam instalatorów e, na, do, na pendrive e, systemu Windows dziesięć od Microsoftu. Po pierwsze, wejdzie, wchodzimy w ten link, co, co tutaj jest. Oczywiście w opisie go zostawię. Pobieramy narzędzie, klikając pobierz narzędzie. Pobiera nam się narzędzie, odpalamy go. No i w międzyczasie pojawi się nam komunikat przygotowywaniu. W międzyczasie ja uszykuję jakiegoś pendrive'a. Oczywiście pendrive y, musi być y, o wielkości co najmniej osiem giga, ponieważ nowsze wersje Windowsa dziesięć potrafią ważyć około pięć giga. Oczywiście mamy tutaj postanowienia licencyjne, klikamy Accept. No i mamy do wyboru zaktualizuj ten komputer teraz i stwórz medium instalacyjne, pendrive, płyta albo plik I S O. No wybieramy to. No i oczywiście mamy tutaj, możemy odznaczyć tą opcję użyj rekomendowanych ustawień dla tego komputera. Wybieramy język, na przykład polski, edycja Windows dziesięć, czyli system. No i tutaj wersja e, pod architekturę trzydzieści dwa bity albo sześćdziesiąt cztery. No jeżeli ktoś ma nowy komputer, no to logiczne, że używa sześćdziesięcioczterobitowej architektury. Klikamy dalej. No i mamy do wyboru pendrive albo plik I S O. W przyszłym poradniku pokażę Wam, jak zrobić instalkę z pliku I S O na pendrive'ie, ale na tym momencie skupiamy się na pendrive'ie. Klikamy pendrive U S B. No i mamy do wyboru pendrive'y. Ja już włożyłem pendrive'a, mam go na partycji G. Klikamy Next, czyli dalej. No i czekamy, aż instalator Windowsa dziesięć e, pobierze swoje pliki. No i oczywiście zaczynamy, zaczyna się faza weryfikowania pliku instalacyjnego, który się pobrał ze serwerów firmy Microsoft. No i tworzy się pendrive w tym momencie. Uwaga, ten proces może zająć do dziesięciu minut. To zależne jest od prędkości waszego pendrive'a oraz jakiego interfejsu U S B używacie, czyli czy, czy, czy to, to złącze dwa zero czy trzy zero. dwa procent do przygotowania pendrive'a. Windows pokazuje, że Twoje urządzenie U S B jest gotowe wraz z plikami. Kliknijmy. No i wyskakuje no, cała instalacja na pendrive'ie.
No, dokładnie. cztery ponad cztery osiemdziesiąt giga. Ja tutaj mam pendrive'a trzydzieści dwa giga, którego zwykle wykorzystuję do takich rzeczy. To wszystko. Zapraszam dla, do subskrypcji, łapkowania w górę oraz y, pisania w komentarzach, jeżeli od, będziecie mieli jakiś problem. Do następnego poradnika. Cześć!